Modlitwa na rozpoczęcie rekolekcji. O Najświętsza Matko, kocham Cię mocno jako własną matkę. W Twojej świętej obecności oddaję Ci te dni przygotowania do oddania dla uczczenia gwiazd, jakie zdobiły Twój niebiański płaszcz. Proszę, oręduj przez te czterdzieści sześć dni za mną, za tymi, których kocham i w intencji, podaj tu swoją intencję. Okaż mi miłosierdzie, jakie okazałaś świętemu Juanowi Diego, którego uczyniłaś swoim pośrednikiem. Proszę, daj mi czyste i szlachetne serce, takie jak Twoje, bym ukoił swój ból i wzmocnił ducha, doznając tego samego pocieszenia, które przed wiekami otrzymał od Ciebie Juan Diego, dzięki pełnym miłości słowom, jakimi go obdarowałaś. Posłuchaj i weź to sobie do serca, mój najmilszy synu, że to, czym się martwisz, że to, co cię trapi, jest niczym. Nie pozwól, by smuciło się twe oblicze i twoje serce. Nie bój się żadnej choroby, ani niczego, co rani i boli. Czyż ja, twoja matka, nie jestem tutaj? Czyż nie jesteś w moim cieniu i pod moją opieką? Czyż nie jestem źródłem twojej radości? Czyż nie jesteś otoczony mym płaszczem w objęciu mych ramion? Czyż potrzebujesz czegoś więcej? Gwiazda czternasta. Łagodność. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Łagodność jest cnotą, której nauczał jedynie Jezus, o której żaden starożytny filozof zdawał się nie rozumieć ani zalecać. Nawet współcześnie, używając słów cichy czy pokornego serca, mamy na myśli człowieka słabego, tchórzliwego, ustępliwego. Tymczasem Jezus mówił o czymś innym.
Bycie łagodnym oznacza bycie duchową skałą. W sensie ewangelicznym łagodność to pokora, pogodzenie się i poddanie Bożej woli bez szemrania i ze spokojem. To spokojne usposobienie, delikatność w obchodzeniu się z innymi i podchodzenie z dystansem do trudności, niepowodzeń i zranień. Kogoś, kto jest łagodny, nie jest łatwo sprowokować ani zirytować. Ponieważ rodzimy się na tym świecie, w naturalny dla nas sposób tworzymy w naszych umysłach iluzję tego, kim jesteśmy. Ułudę, którą pieczołowicie przechowujemy, za którą tęsknimy, walczymy i cierpimy. W zależności od naszych zranień i od tego, czy podoba nam się, czy raczej odpycha nas wyobrażenie, jakie mamy o sobie, nasze nastroje wędrują tam i z powrotem, od euforii do depresji. Może to powodować ogromne rozchwianie emocjonalne i ból. Osoba łagodna musiała pokonać tego samego ryczącego lwa własnego ego, źródło niedojrzałych relacji i niemądrych zachowań, bestię, która pragnie wywyższenia i broni się wszelkimi środkami. Najwspanialszym przykładem ludzkiej łagodności jest Matka Boża. W niej nigdy nie zrodziły się podstępy, jakie tworzy ego. Jej ego nigdy nie żądało niczego dla siebie, ponieważ było martwe. Jeśli ją chwalono, ona oddawała całą chwałę Bogu. Jeśli obrzucano ją kalumniami, nic to dla niej nie znaczyło. Jeśli miała co jeść, dziękowała Bogu. Jeśli była głodna, nikogo nie winiła, a już tym bardziej swojego Pana. Cóż mogło obrażać kobietę, która uznawała, że nic jej się nie należy? Dla niej wszystko było darem i łaską. Jej ego przypominało ścięte drzewo. Jeśli pień otrzyma niszczycielski cios siekierą, niczego już nie czuje, nie reaguje, jest martwe, oderwane od świata, związane z Bogiem. Człowiek łagodny wie, jak bardzo Bóg się o niego troszczy. Wie, jak jest bezpieczny, gdy otacza go Boża miłość, niezależnie od tego, co stałoby się z jego ciałem. Człowiek łagodny wie, że jego wartość pochodzi jedynie od Boga, nie tworzy jej opinia innych, nawet jego własna opinia o sobie. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Amen.